Kochani, jestem coraz... <clears throat> Przepraszam, ale jestem jeszcze przeziębiony. Jestem coraz bliżej zdobycia Wizard Byrona, ale jak wiecie, niestety nie kupuję od razu z tych skinów za Star Pointsy, ponieważ nie mam 25 tysięcy, chociaż jestem w stanie zrobić winy. Mogę wam powiedzieć, że zrobiłem 50 winów wtedy przy przemytniczce Penny i przy Jet Sky Jackie, ale niestety winów przy Salu na 8-bicie nie zrobiłem, bo miałem gdzieś tak 12 na 100 ze względu, że nie miałem czasu. Było mi trochę z tym źle, ponieważ no w sumie na Power League'u często już przegrywam, no i niestety tak to było, więc dajcie znać w komentarzach, albo jak myślicie, jak wam idzie na Power League'u. Ja ostatnio w ogóle byłem tu na Gold 2 i niestety na solo spadłem dotąd, więc jest mi trochę smutno i boję się, że znów nie zaliczę Golda w przyszłym, powiedziałbym szczerze, w przyszłym sezonie. Troszeczkę się boję, no ale cóż by mówić. Pamiętajcie, niedługo kończy się daily ze względu na to, że w środę kończy mi się urlop przeziębieniowy i wtedy wracam wtedy do szkoły, więc być może wtedy i odcinki będą co weekend. Trzymajcie się, no i pa.